Cześć, szanowni. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie to zrobić, bo pan prezes z najlepszego kanału o Azji kiedyś w ogóle, kiedy jeszcze YouTube nie był tak rozkręcony, <laughs> przeszedł do bycia najgorszym kanałem w Kambo Uniwersum. No, dziś wrzucił film, ale to jest gadanie tylko. Dobra, może ten wczorajszy, bo to 12 minut, to jakoś przebrniemy, nie? Ten chory, tutaj gdzieś bazar. Tu ujawnia te stary film, pewnie już widzieliście, to nie będę, <laughs> jak mi się żyje. Codziennie mówię, jak mi się żyje w tej Kambodży. To jest takie przeorane. A dobra, z bólem, z bólem. Ratować się kto może, póki jeszcze nie włączyłem. Wychodźcie.
Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Pora deszczowa znowu daje się we znaki, ale to dobrze. Ja będę sadził dzisiaj cebulę na szczypior. Takie oto okazy.
A, czyli to idzie... To idzie jak u klapka. Tamten ma zwierzęta, ten też ma zwierzęta i teraz sadzimy cebulę. O ja pierdolę.
Tu i tu mam jeszcze trochę pestek eggfruita i zrobimy metodą prób i błędów. Widzicie to? Będziemy te pestki,
Jak zardzewiałe te obcęgi, kurwa.
żeby dać łatwiej rozwinąć się nasionu, żeby...
On jest pijany, czy coś się mu dzieje? W sensie tak jak po udarze trochę, nie?
A część zostawimy tak jak jest, bo są dwie szkoły. Przynajmniej w internetach tak było. No i to będzie wszystko w tej donicy, a tu będą szczypiory
Ej, poważnie, zobaczcie, on mówi trochę jak Tomasz Lis po wylewie czy w udarze.
i czosnku. Także do dzieła. A niedługo już będziemy rozsadzać dragon fruita. To jest kaktus owocowy. Jeszcze może tak wam pokażę. Będzie to lepiej.
Ja pierdolę, jaki paszczak z lupą, ale lupa jaka upierdolona. To na szachownicy wszędzie brud. Jezus, jak to wygląda. Na żywo... Jezu, jaki zakurzone.
W robocie wygląda to tak. To trzeba poczekać 3 tygodnie. No ale już coś będziemy wcześniej widzieli. I słuchajcie, zakopane gdzieś awokado, którego nie dojrzałem wcześniej, gdzieś się znalazło pod ziemią. Także idziemy je też gdzieś przesadzić.
Jak już jesteśmy przy rozsadzaniu, to mam jeszcze kilka pestek w kieliszkach. I co niektóre już puszczają korzenie, jak na przykład ten.
Ej, może mam nowy mikrofon jakiś, bo ten nie nagrywa tym Oppo chyba, co zawsze nagrywał iPhone'em, bo Oppo nagrywa strasznie. Ale no mówi strasznie dziwnie.
Gorzej te nasiono, no bo pestka to jest ochrona i źródło minerałów, witamin, enzymów dla nasiona, substancji odżywczych. Ale samo nasiono w środku było nieuszkodzone, więc puszcza i możemy ten proces obserwować. Strejle zmywa podłogę, to ja na razie tutaj siadać nie będę. Idę na zewnątrz na kawę. Stefano Italiano.
<laughs> Strasznie ciągle zmywa, ale generalnie zmywanie bez odkurzania to niewiele daje, tak z tego co ja wiem.
Tak. Pora deszczowa ostatnio jest tak, jak być powinno, czyli pada. Także dla nas to też dobrze, bo nie trzeba podlewać. Słuchajcie, w międzyczasie Strejle przygotowuje żarełko. Tutaj jest mięso, był czosnek i przyprawy idą. Widzę, że jest pokrojona cebula, tak więc dobrze, że tamte...
Boże, z takiej diety można naprawdę umrzeć. Wszystko smażone na takim oleju chamskim. Mięso, jak ja pierdolę tą kuchenkę, widzieliście to? O Jezus! Łysy! No Chryste, panie!
Wcześniej Strejle już przygotowała ryż z jajkiem,
Łysy, obejrzyj z takiego Waldiego, u niego wszystko jest kurwa czyste, no. Poważnie. Tylko u ciebie u klapka jest wszystko takie oblep... Jaki paluch, nie, kurwa. Widzieliście palucha?
a ja wyciągnąłem wołowinę dla psów. Nie wiem, czy widzieliście, ja tam też w drugim ręku mam telefon i shortsy nagrywam.
A, i to jest chyba telefonem i od razu widać.
Mięcho dla psów.
Ja nie wiem, czy to jest po to, żeby ludzie komentowali, że taki syf, czy to po prostu on tego już nie ogarnia.
Także gotujemy na dwie patelnie.
No i to jest Oppo nagrywane na 100%. Chuja widać.
Piejskie wieprzowina.
Proszę, zaraz się zżygam.
Strejle to poddusiła trochę. I jeszcze szczypior wejdzie.
Ble.
Pamiętam tego, szalony reporter to był kiedyś u nich. <clears throat> Potem powiedział, żeby nie wrócił, no i że ten poziom na żywo wygląda całkiem inaczej niż na filmach jest przedstawiany. Myślę, że właśnie z bliska tak to wygląda, wiecie, o jakie ujebane lodówki. Jak zdjęcie samochodów na Otomoto i potem podjeżdżasz na żywo i patrzysz, o kurwa, to ten, ja pierdolę, nawet nie chcę ci się wysiadać z tego, co przyjechałeś.
Taka pierwsza faza twardości, ale zobaczcie, ja to wykorzystam, bo widziałem taki na internecie. Zrobiłem dziurki, ziemia do kieliszka i te minimalne, co mam z pestek, z tych małych pestek dragon fruit będę w tym sadził. Kieliszków brakuje już. Idę podpróbować. Tak, mamy dzisiaj obiad. Dobra, psy nakarmione. Ty się nie patrz w kamerę, tylko zajadaj. Moja kolej. Pojadłem. Czas zasiać to, co mówiłem. I później skoczę do basenu sobie. A później praca siedząca, statyczna, biurowa. Tak zwana gówno praca. Nic tak naprawdę dla świata nie przynosząca, nie polepszająca. Takie rozsadzanie na przykład. To każdy skorzysta, przyszłe pokolenia, planeta Ziemia, zielone płuca. A taka praca na tych YouTubach, na tym wszystkim, to tylko zjadacz czasu i uzależnia i mnie, i innych.
No, ja się zgadzam. <clears throat> Na przykład moja robota, ale tak serio, nie? Do każdego prawnika w zasadzie. W dużej mierze jest pracą nie przynoszącą wymiernych korzyści, tylko utrudniającą życie jednym czy drugim.
Pęceta i po nic. Nie wiem, kto ją położył i po co, ale mówię, niech leży, bo się przyda. I dzisiaj przychodzę i jest. Widzicie? Ja nie wiem, kto ją położył, skąd ona się tu wzięła, ale jest. Teraz ją tylko opłuczę, bo ona, tak jak mówię, już tu od zarania dziejów. Dobra, chodźcie. Wy po obiedzie to się musicie wybiegać, a pan robi swoje. Słuchajcie, on to będzie robił naprawdę. Tak, będę to robił. Widziałem to na internecie, ktoś tak robił. Ja dziurki porobiłem wykałaczką. Dziurki się dobrze, no żeby woda odchodziła, żeby nie gniło. Tutaj mamy takie mini zalążki i będziemy je pęsetą wyciągać i sadzić. Tylko muszę napełnić to ziemią, bo to jest mi przydatna łyżka do zupy. I co chciałem więcej powiedzieć? Później, jak troszeczkę się rozwinie, to normalnie z tą skorupą do większej doniczki się wkłada, ją lekko rozbija i tyle. Jest nawóz nawet, nie? Dodatkowy.
Czy to ma większy sens, co robię? Pewnie nie, ale uczymy się bawiąc. Bawimy
To wszystko wygląda jak w tym domu mojego dziadka, co mówiłem wam, że zapierdolił z MZB murunki, znaczy zapierdolił. Załatwił z pracy, nie? Jak to się mówi. I tam był właśnie taki, wiecie, taki dziadkowy pierdolnik. Tylko to były lata 90., wioska, no i wszystko było po znajomości załatwione. I u Łysego to wszystko wygląda zajebiście podobnie, jak opuszczone. Jak Jezus Maria, nie wiedziałem, że to aż tak źle jest. Jak nigdy nie robił aż takich zbliżeń. A bo to 4K teraz tak działa.
sadzić jajka. O, i taki dam tytuł i miniaturkę. Zwariowałem, sadzę jajka. Będą rosły. Może mi jajka wyrosną. To jest ogrodnictwo wyższego levelu. Dla wtajemniczonych. A może to są te słynne jajka na legendarną jajecznicę prezesa? I z okazji, że dzisiaj wtorek, czyli dzień parzysty, mamy ich tylko 5. Idę wyłączyć pompę w basenie do sterowania na sterowniku, bo szumi, a już wystarczy. Widzicie?
Ta pompa to jest chyba najczystsze, co tam kurwa jest, serio.
Zbiornik. Piesku, nie tykaj tutaj lepiej. Dobra, teraz będziemy nasze sadzonki dosadzać. Idę tam na front. Będę musiał to też jakoś przed ptokami zabezpieczyć. Ta marakuja już chyba nie puści, zmarnieje, ale to wszystko ładnie puszcza. Stefan właśnie co był w basenie. No i dobrze, teraz, żeby nie uszkodzić delikatnie, ja tego pierwszy raz w życiu.
Jezus, to jest content dla emerytów. Łysy chyba idzie w tę stronę, próbuje iść. Udawać dziadka, chociaż ma 40 kilka lat tylko i to chyba, nie wiem, 45?
O, teraz mi się udało uchwycić kontrast, widzicie? Mamy to. Jest korzeń. Tak jak ja wam mówiłem, ja to dojrzałem, podejrzałem na YouTubach i po prostu chciałem zrobić tak samo, ale to ta pęceta wcale nie zdaje egzaminu, bo nie mamy czucia, a to jest zbyt delikatne, tak więc to pod filmy to może ktoś tak nagrywał, ale tak to trzeba to ręcznie robić.
Pazur umyty.
I nas drugi raz od razu do ziemi, ponieważ tutaj te korzenie wrastały w tą ligninę i ja część nawet tak jak tutaj z tą ligniną, żeby nie uszkadzać korzenia. Także zobaczymy, co z tego będzie, a to już chyba do aborcji idzie, bo już z tego nic nie będzie tutaj raczej. Tylko żeby to gdzieś do doniczki wrzucić i czekać.
No nie, dobra. Mamy to, niech to sobie tutaj rośnie. Byle ptoki nie wydziobały. No to jest też problem. No dobra, to jest oficjalna i ostateczna wersja tego, co chciałem pokazać. A dla mnie przyszła pora relaksu pod herbatkę, którą parzę w takim szklanym termosie, bidonie. Prosto z Chin herbata, mieszanka specjalna. Mam nadzieję, że dzięki niej też troszeczkę zrzucam z kilogramów, bo to na celu ma właśnie przyspieszanie spalania.
Legendarna puer z prądem.
Wątroby też. Także bardzo zdrowe. Wow, ale fajne ujęcie. Akcja wiewiórka na palmie. Mamy tutaj wiewiórki. No i Stefan, jak wyczuje, to już szczeka, ona pójdzie. Teraz już wiem, na co szczeka, bo dzisiaj widziałem, jak tutaj biegają. Stefan, nic nie wskórasz, zostaw. Najgorzej, że on w nocy potrafi szczekać. Lejla też patrzy do góry, co tam. Dobra. Ja wracam do swojej biurokratycznej roboty.
Jesus. Ależ to jest... Nie wiem, chyba się zmartwiłem. Adam, daj znać, czy wszystko ok, czy potrzebujesz pomocy. Coś, kurwa, to słabo to wygląda, naprawdę. No. I to... Kurwa, nie wiem, ile to jeszcze. Pół roku temu były te skoki do basenu, impreza ciągła i tak dalej, a tutaj teraz jakby... Zdrowie się popsuło, czy co? No, od powrotu z Polski jest naprawdę, kurwa, słabiutko. Szanowni, a wy jak chcecie wesprzeć kanał, to zapraszam was na Buy Coffee tu. Zauważyłem, że odkąd na jednym z shortsów pojawił się jeden z moich Mercedesów, to przestały się kawy pojawiać. Strasznie dziwne. Nie wiem, czemu tak jest, szczerze mówiąc. Ale no, jakby ktoś jednak chciał, to zapraszam, to bardzo miłe. I jak chcecie wesprzeć kanał w jakiś fajny sposób, to kupcie sobie coś z linków poniżej, daję wam same najlepsze oferty. I te deski słów spadły znowu. Zajebiste są. No, bo ja miałem nagrać film, jak to wygląda. I jutro w końcu może pojadę nad wodę. Bo za każdym razem, jak miałem jechać, to się okazywało, że kurwa jest zimno, albo pada deszcz, albo jest burza. I nie byłem od tamtej pory nad wodą, a to już miesiąc minął. Trzymajcie się, buźka, kłaniam się nisko, cześć.